Witam Was w skansenie archeologicznym Karpacka Troja w Trzcinicy, po tej stronie Magda Siawska-Dubie. Ponieważ nie możemy się z Wami spotykać na co dzień podczas warsztatów, podczas oprowadzania, podczas imprez historycznych, zwracamy się do Was w ten sposób za pośrednictwem sieci. Chcielibyśmy Wam powiedzieć kilka słów o naszych rzemiosłach historycznych, więc zapraszamy Was do oglądania naszego cyklu Rzecz o rzemiośle. Więc najpierw ja i moje, moje rzemiosło, które jest związane z szyciem. Zresztą już możecie chyba tutaj zobaczyć, za mną są rekonstrukcje ubrań, a o których też kilka słów będę chciała Wam powiedzieć. Mam tutaj też przygotowanych kilka tematów, taką małą ściągawkę mam, z której czasami też skorzystam. Jak wiecie, zdążyliście tutaj zauważyć, nasz okres tutaj skupia się na wczesnym średniowieczu, no i takie rekonstrukcje ubrań właściwie wykonujemy i szyjemy. A zapewne wiele, wielu z Was na początku swojej przygody z rekonstrukcją miało problem od tego, jak zacząć, od czego trzeba w ogóle zacząć. No, na początek idą oczywiście te ubrania. I tutaj musimy pamiętać o kilku ważnych rzeczach. Najważniejsze, jeśli chodzi o rekonstrukcję, są oczywiście źródła. Źródła historyczne, źródła archeologiczne w postaci ikonografii, w postaci rzeźb, w postaci źródeł pisanych, no i przede wszystkim zabytków archeologicznych są najważniejsze. No i z tych źródeł należy korzystać. No, trzeba też mieć na uwadze to, że um, dla różnych okresów, dla różnych miejsc geograficznych jest różna ilość tych źródeł i no, niektóre okresy są łatwiejsze do um, rekonstrukcji, no a inne trudniejsze. Trzeba też mieć na uwadze to, że ze źródeł korzystamy w różny sposób. Bardzo, może, może nie bardzo, ale rzadko mamy do czynienia z tym, że możemy ten zabytek oglądnąć na żywo w jakimś muzeum czy w jakimś innym miejscu. Często korzystamy ze zdjęć, ze zdjęć w internecie, ze zdjęć, prawda, na przykład znajomych bądź jakichś innych filmików. No i tutaj mamy pierwszą trudność w interpretacji, ponieważ no, źródła są zawsze jakoś interpretowane I zdjęcie nie zawsze oddaje ten zabytek. Stąd też trzeba sobie uświadomić to, że w rekonstrukcji właśnie różne, trzeba korzystać z różnych źródeł i czasami na podstawie jednego źródła rekonstrukcje mogą być różne, bo różnie są interpretowane. Tak więc źródła te takie archeologiczne, historyczne są najważniejsze. Niemniej jednak teraz mamy takie źródła związane też z archeologią eksperymentalną, właśnie z taką archeologią doświadczalną, która jest, jak wiemy, bardzo popularna. I coraz więcej osób tworzy blogi, filmiki i wydaje też książki, publikacje o swoich doświadczeniach przy rzemiośle. Zresztą w opisie naszego filmiku umieścimy właśnie niektóre pozycje, z których warto sobie skorzystać na początku. I to są właśnie bardzo bogate źródła też, które no, pokazują już takie wtórne, powiedzmy, doświadczenia ludzi, którzy współcześnie zajmują się tym rzemiosłem historycznym. Kolejnym, powiedzmy, krokiem do <laughs> rekonstrukcji, jeśli chodzi o ubrania, no to są surowce. Zresztą jeśli chodzi o te podstawowe kroki do rekonstrukcji, czyli źródła, surowce, techniki i narzędzia, to myślę, że w większości rekonstrukcji te kroki są podobne, prawda? Natomiast oczywiście są różne materiały, różne techniki, różne narzędzia. No jeśli chodzi tutaj o surowce, to są tkaniny oczywiście. No i mamy możliwość wyboru już dzisiaj, teraz, ponieważ coraz więcej um, pojawia się tkanin, um, które są rekonstrukcjami ko- konkretnych znalezisk, prawda? Tkanin wykonanych ręcznie, farbowanych barwnikami naturalnymi i to z pewnością no, podnosi poziom rekonstrukcji. No niemniej jednak we współczesnym świecie, bo no nie da się ukryć tego, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, też rekonstruktorzy korzystają z tkanin wykonanych maszynowo, po prostu zakupionych w sklepie. No i ja nie uważam, żeby to był jakiś duży błąd, natomiast na pewno trzeba mieć świadomość e, surowców, prawda? No wiemy oczywiście o historyczności, powiedzmy, rzetelności tych materiałów, wiemy, że tkaniny lniane, tkaniny wełniane, no jedwabne też w pewnych momentach, tkaniny z tych surowców naturalnych. Natomiast no, jeśli w sklepie mamy wełnę, w której mamy no, w składzie jakiś inny syntetyczny materiał, jeśli mamy świadomość tego, no to uważam, że to też nie jest wielki problem, zwłaszcza że no, mamy tutaj sprawy też budżetu, prawda? Rekonstrukcje tkanin są no, drogie i jeśli ktoś chce, zaczyna, prawda, rekonstruować, no to myślę, że na początek tutaj bez problemu takie tkaniny e, dostępne w sklepach, oczywiście ze świadomością i Z takim wyborem, prawda? Można się też zwrócić o poradę do kogoś, kto już w tym temacie działa, można, można zakupić, można od tego zacząć. Tak więc te tkaniny współczesne, powiedzmy, to jest swego rodzaju taki no, kompromis, bym powiedziała, jeśli chodzi o tą rekonstrukcję. No, ważne też są nici oczywiście, ale dzisiaj na rynku no, to nie jest taki duży problem, żeby dostać nici lniane, nici wełniane, również jedwabne, więc tutaj no, bez problemu. Jeśli chodzi o narzędzia, to przy szyciu akurat nie mamy problemu. Narzędzia są bardzo proste, mamy nożyczki, które są mm, powszechne, popularne, dostępne, prawda, jeśli chodzi o rekonstrukcję. Igły do szycia ręcznego, oczywiście to tutaj są te podstawy, mm, jeśli chodzi o narzędzia. Natomiast większy problem e, e, pojawia się, jeśli chodzi o wykroje. No, tak jak mówiłam, trzeba korzystać z tych źródeł, e, tą e, jakąś tam bazę mamy, natomiast te interpretacje są różne i wykroje e, historyczne, jeśli ja tutaj mówię o tym wczesnym średniowieczu, prawda, cały czas mam to na uwadze i te wykroje różnią się od tych wykrojów współczesnych. Jeśli ktoś zaczyna swoją przygodę z rekonstrukcją i idzie do krawcowej, współczesnej krawcowej i pokazuje jej, jak uszyć giezło bądź jakąś prostą tunikę według wzoru historycznego, to krawcowa robi duże oczy, <laughs> ponieważ ona używa zupełnie innych technik. Dzisiaj szyje się inaczej i to nie chodzi tutaj o technikę związaną z maszyną do szycia, z użyciem takich nowoczesnych sprzętów, ale chodzi właśnie o wykroje, które są zupełnie inaczej konstruowane dzisiaj, a zupełnie inne są te wcześniej, więc albo trzeba pilnować krawcową, <laughs> albo trzeba znaleźć sobie kogoś, kto szyje <laughs> stroje, kto szyje rekonstrukcję, albo można spróbować samemu, ponieważ techniki szycia też są opisane, nie są trudne i na początek zupełnie można pobawić się w to samemu. Sięgam jeszcze tutaj do moich notatek. No i kolejna sprawa, którą można się też zająć na początku, to jest barwienie naturalne. Barwienie naturalnymi barwnikami, prawda, pochodzenia przede wszystkim roślinnego. I tutaj na początek super sprawa, natomiast jeśli chcemy osiągnąć mistrzostwo, potrzebujemy dużo cierpliwości, dużo czasu i faktycznie to barwienie jest takim procesem, dzięki, w którym dzięki wiedzy, prawda, doskonaleniu umiejętności możemy osiągnąć bardzo, bardzo różne rezultaty.
Słuchajcie, jeszcze mam kilka takich swoich przemyśleń odnośnie tej rekonstrukcji właśnie i tego, jak ta rekonstrukcja w świecie współczesnym właśnie działa i właściwie po co tak naprawdę działa. Wiemy, że dzisiaj rekonstruktorzy po części traktują swoją, traktują rekonstrukcję jako pasję, jako hobby i no chyba od tego się zaczęło, prawda? Jako forma spędzania wolnego czasu, w takiej edukacyjnej bardzo, w takim edukacyjnym wymiarze. Natomiast no, część ludzi, prawda, z tego rzemiosła stworzyło, przykuło to na swój sposób na życie i zajęło się rzemiosłem jako pracą zawodową, prawda? Więc z pewnością tutaj też inaczej będą to traktować hobbyści, a inaczej zawodowcy. No, z pewnością też rekonstruując w ogóle przeszłość, trzeba cały czas mieć w głowie to, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. I chociaż nie wiem, jak bardzo rekonstruktor chciałby być rzetelny, chciałby być autentyczny, pewnych rzeczy nie przeskoczy. I to właśnie trzeba według mnie mieć cały czas w głowie i, i, i być tego świadomym, że tak naprawdę to jest no, swego rodzaju kompromis. I tu jest właśnie kolejny klucz, jak znaleźć kompromis w dziedzinie rekonstrukcji historycznej pomiędzy tą współczesnością, a pomiędzy tym, co było w przeszłości. No i tutaj już właśnie mówiłam o tych tkaninach, które na początek na przykład tkaniny kupowane w sklepach, prawda? Oczywiście tkaniny wełniane, lniane, żeby ta podstawa tutaj, baza była, prawda, żeby nie korzystać zupełnie z sztucznych um, surowców, tak jakby, ale żeby też no, nie rujnować na początek budżetu, no, są pewnego rodzaju kompromisem. I myślę, że nie tylko jeśli chodzi o szycie ubrań, ale o inne rzemiosło, to też takie kompromisy właśnie jesteśmy w stanie, czy musimy się na nie godzić, prawda? Ponieważ, no, tak jak mówię, dwudziesty pierwszy wiek e, zupełnie nas e, do tego no, nie, niejako, niejako zmusza. No i zastanawiałam się, po co jest nam ta rekonstrukcja historyczna, dlaczego my to w ogóle robimy, prawda? Więc no, myślę, że to jest też chęć zachowania tej wiedzy, prawda? E, którą nasi przodkowie gromadzili przez lata, uczyli się, zdobywali doświadczenia. Dzisiaj e, to rzemiosło już w dużej mierze jest jednak odtwarzane. E, bardzo wiele gałęzi e, no, zostało zupełnie straconych, zapomnianych. Bardzo wiele osób zajmuje się tym dzisiaj od zera, próbuje zna- znaleźć sposoby, zbiera doświadczenia, prawda, i, i to z pewnością jest bardzo trudne.
Niektóre gałęzie przetrwały chociaż w bardzo zmienionej formie, no chociażby tkactwo, prawda? Natomiast no dzisiaj już ręcznie to tylko na potrzeby chyba rekonstrukcji, ewentualnie bardzo ekskluzywne, prawda, wyroby. Natomiast no wiadomo, maszynowo, przemysłowo to dzisiaj jest zupełnie, zupełnie inna, prawda, inna, inna dziedzina, inna gałąź i to się rozwinęło na dużą skalę. Więc tutaj według mnie ten, ten kompromis jest, o którym też wcześniej mówiłam, jest ważny. No i ta chęć zachowania przeszłości, tej tradycji naszej, no oczywiście wiąże się też z edukacją i ta edukacja tutaj no, najbardziej może jest eksponowana w takich miejscach jak nasze, w muzeach, w skansenach, no bo po to tutaj przychodzimy, żeby dowiedzieć się, jak dawniej było, prawda, generalnie. A dzięki takim właśnie nowym teraz trendom, jeśli chodzi też o muzealnictwo, możemy zobaczyć, zobaczyć to i to jest też no, dużo bardziej, prawda, atrakcyjne. Być może dla osób, które na przykład zajmują się walkami, rekonstrukcją właśnie jakichś tam wojowników czy łuczników, no to tutaj taki jakiś aspekt sportowy też nam wchodzi w grę, jakieś współzawodnictwo, prawda? No i niemniej jednak najważniejsza jest chyba ta edukacja, zachowanie właśnie tej przeszłości, tej pamięci o tych um, różnych um, elementach naszego, naszego życia, no i ta pasja, prawda, która zawsze temu rzemiosłu towarzyszy. Więc dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że to nie był pierwszy i ostatni filmik z tej serii i zapraszamy do oglądania kolejnych odsłon.